Lecimy do Kikit. Kurs. Częstotliwość w Kikitach 122,6. Kurs 233 stopnie, odległość 37, przepraszam, 259 stopni i 37 km odległość.
Startowaliśmy z Kętrzyna. Lądowanie było w Kikitach. Następnie przemieściliśmy się do Olsztyna, no z Olsztyna tutaj. Teraz polecimy do Szyman. Potem polecimy w kierunku Giżycka, z tym, że przejdziemy przez lądowiska Babięta, Mrągowo, Rostki i lądowanie w Kętrzynie. Rola nawigatora polega na przygotowaniu wszelkiego rodzaju materiałów, zebraniu informacji dotyczących, powiedzmy, zabezpieczenia nawigacyjnego rajdu, czyli ustalenie trasy, wyliczenie kursów, odległości, przekazanie materiałów dla załóg, map, prowadzenie odprawy przed każdym dniem lotnym.
Rajd, na którym jesteśmy teraz, to jest realizowany zresztą po raz pierwszy przy współpracy polskich i litewskich aeroklubów, czyli Aeroklubu Krainy Jezior, Aeroklubu z Kowna i Aeroklubu z Mariampola. I celem jego jest przede wszystkim wypromowanie produktu turystycznego, by małymi samolotami w ramach General Aviation można było realizować poznawanie przepięknych krain.
Już drużymy z Aeroklubem Krainy Jezior już 10 lat. No ten rajd, który zrobili dzisiaj, wczoraj już startowali, jest bardzo, bardzo dobra decyzja i bardzo dobra inicjatywa Stanisława Tolwińskiego, który jest inicjatorem tego, wszystkich tych rajdów. I tutaj w Polsce, i w Litwie, bo we wrześniu będzie taki sam rajd po litewskim lotniskami.
Sądzimy, że w wyniku naszych inspiracji hotele, biura turystyki, samorządy docenią fakt, iż dzięki lotnictwu, dzięki małym samolotom kraina, w której żyjemy, stanie się bliżej Europy, że łatwiej do niej dotrzeć i oczywiście to nie jest masowe rozwiązanie turystyczne, ale jednak daje to pewną propozycję dla tych osób, które po pierwsze pasjonują się lataniem, po drugie mają czym latać, po trzecie mają środki na to, żeby ewentualnie skorzystać z usług różnego rodzaju firm, które dysponują na przykład samolotami do celów czarterowych.
Turystyka lotnicza się rozwija, coraz więcej małych samolotów jest, coraz więcej osób, które mogą sobie pozwolić na zakup samolotu i mieć własny samolot. To jest ogromna też radość. No niestety uwarunkowana pewnymi możliwościami finansowymi. Samoloty ultralekkie można już kupować od 30, 60, 90 tysięcy złotych. No natomiast poważniejsze samoloty jedno- lub wielosilnikowe to są już ceny w granicach 3, 4, 5 milionów złotych.
1 kilometr drogi, ona nigdzie nie pójdzie, a 1 kilometr na lotnisko, on na wieś świat.
Jeśli można choć raz z góry popatrzeć na to, co jest na dole, na ten nasz, no, piękny też padł, to to jest właśnie marzenie życia. A móc poruszać się szybciej niż samochodami po szosach, szybciej niż pieszo, móc w każdej chwili być tam, gdzie człowiek sobie zamarzy, to przecież też jest spełnienie marzeń.